Witam serdecznie na kanale Przerwa na pracę. W tym materiale dzięki uprzejmości wystawcy i godnego zaufania pracodawcy w spółce Koleje Mazowieckie zobaczycie, jak wygląda codzienna praca na stanowisku kierownika pociągu. Porozmawiamy z panem Patrykiem na temat codziennych zawodowych obowiązków kierownika pociągu, narzędzi pracy i drodze, jaką trzeba przebyć, aby zostać kierownikiem pociągu. Wszystkie osoby zainteresowane pracą na kolei lub interesujące się kolejnictwem serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału YouTube Koleje Mazowieckie. Znajdziecie tam wiele ciekawych informacji i ciekawostek z branży transportu kolejowego oraz spółki Koleje Mazowieckie. Zapraszam teraz serdecznie do obejrzenia wywiadu z panem Patrykiem w rzeczywistych warunkach pracy kierownika pociągu. Zapraszam. Jak wygląda praca kierownika pociągu od początku, od samego wejścia do pociągu, tak? To jest pierwszy krok.
Na samym początku. No to ja to pokażę za chwilę Państwu.
Jesteśmy już w pociągu, to jest Twoje miejsce pracy, tak?
Tak, oczywiście.
Codziennej pracy. Jakie są pierwsze czynności, jakie wykonujesz po przyjściu?
Pierwsze czynności, które przychodzę do mojej pracy, więc udaję się do maszynisty, że aby otrzymać numer maszynisty i numer jednostki, którymi, którymi akurat będę podróżował, nad którymi będę sprawował władzę i dbał o porządek i bezpieczeństwo panujące w pociągu. Następnie wpisuję numer maszynisty, żebym mógł uruchomić swoją kasę mobilną. Następnie, jeżeli mam czas, ponieważ jest taki czas przygotowania pociągu, przyjęcia służby pociągu, więc jeżeli mam taką możliwość, to sprawdzę, sprawdzam, czy są wszystkie hamulce opolombowane, czy są naklejki, kody Q R dla pasażerów.
Mhm. Mhm.
Sprawdzam, czy jest oświetlenie sprawne, czy wyświetlacze działają, czy tablice...
Czyli taki pierwszy przegląd techniczny, tak?
Tak, czy najważniejsze to jest, żeby tablice, tablice czołowe, wewnętrzne i zewnętrzne były, żeby pasażerowie wiedzieli, gdzie ten dany pociąg jedzie.
Czy... Na chwilę sobie przysiedliśmy, bo chciałem nawiązać troszeczkę do tematów, bo mówiłeś, że używasz codziennie kasy mobilnej.
Tak, oczywiście.
Jakie są narzędzia takiej pracy waszej codziennej?
Dobrze, pokażę. Naszym, moim codziennym narzędziem pracy jest kasa mobilna. Jest, jest to producent kasy firma Bluebird, gdzie dodatkowo do kasy mobilnej jest drukarka. Drukarka, która automatycznie poprzez system Bluetooth y, drukuje bilety oraz pinpad, gdzie podróżni mogą zapłacić i blikiem, i kartą płatniczą.
Mm. Mhm. Czy y, przyjmujesz też pieniądze w formie gotówkowej?
Tak, oczywiście.
Tak.
Y, więc, ale często większość pasażerów używa już płatność kartą. Więc dla nas jest bardziej lepszy sposób niż noszenie po prostu większej gotówki przy sobie.
To troszeczkę tego sprzętu jednak macie. Tam widzę, że jeszcze coś jest chyba.
Tak. Tak. Jest to nasz codzienny użytek, który stosujemy na każdym pociągu. Jest to radiotelefon, gdzie nakazuje, na, mm, dajemy gotowość odjazdu pociągu z, po prostu zgodnie z rozkładem jazdy.
Mhm.
Udzielamy informacji dyżurnemu ruchu i komuniku-, kontaktujemy się z maszynistą, maszynista z dyżurnym ruchu, kierownik pociągu z maszynistą i z dyżurnym ruchu.
I to wszystko pakuje się do takich torebeczek, tak?
Tak, wszystko.
Wszyściutko.
Wszystko to, co jest w tej torebeczce.
To, to, to jakiś jest układ taki zaplanowany, jak to ma wszystko wyglądać?
Tak, to jest specjalna, specjalna torba, która musi być na drukarkę, na pinpad i aktualnie na kasę.
Torba przygotowana. Czyli najczęściej poruszasz się chyba z tą kasą, czy z, z czym?
Tak, z kasą. Kasa, kasa mobilna, z tą kasą wszystko można zrobić.
Kontrolując?
Sprzedajemy bilety, kontrolujemy bilety, sprawdzamy ważności biletów, kart miejskich także możemy zrobić. Mamy rozkład jazdy pociągu tutaj, harmonogram codzienności pracy miesięcznej, więc my wiemy, kiedy zaczynamy pracę, o której godzinie i jak pracujemy.
Mhm. Patryk, a powiedz nam, jakie są jeszcze Twoje codzienne obowiązki? Poza tymi sprzętami, które tam wymieniłeś, musisz się nimi posługiwać, odpowiednie szkolenia na pewno są z tego, jak wykorzystywać te narzędzia pracy.
Mhm. Tak, oczywiście.
Czy jeszcze jest coś poza tym, czy to już wszystko?
Tak, prowadzi, pro, jeżeli mamy pociąg, obsługujemy i prowadzimy bezpieczeństwo na tym pociągu, spro-, prowadzimy dokumentację pociągową, wykonujemy za każdym, jeżeli maszynista obraca, przechodzi do innej kabiny, wykonujemy próbę hamulca.
Mhm.
Kierownik ma upra-, kierownik pociągu ma uprawnienia, jak i rewidenci tutaj na sekcji grochów. Także udzielamy i dbamy o bezpieczeństwo podróżnych. To jest najważniejszy proces pracy.
Patryk, powiedz, jak wyglądały Twoje zawodowe wybory w Twoim życiu, jeśli chodzi o pracę? Bo wiadomo, każdy młody uczeń po zakończeniu szkoły trochę się błąka na rynku pracy, szuka tej pracy, szuka swoich miejsc, gdzie mógłby rozpocząć karierę zawodową. Czy Ty od razu wiedziałeś, że Koleje Mazowieckie czekają na Ciebie i będziesz tam pracował?
Nie, nie, nie. Na samym początku pracowałem w prywatnych firmach, ponieważ jestem po całkiem innym kierunku niż kolejowym, lecz stwierdziłem potem, że może pójdę w stronę mamy. I mama, jak pracuje w kolei, zachęcała, że bardzo dobrze jest na kolei, stała praca, po prostu lubisz kontakt między ludźmi, więc warto spróbować.
Jak wyglądała Twoja ścieżka kariery od początku w kolejach?
Na samym, na samym początku, jak zgłosiłem się do Kolei Mazowieckich, yy, za pierwszym razem się nie udało, ale za drugim się udało, więc była rozmowa kwalifikacyjna. Zostałem na początku konduktorem pociągu, pracowałem na tym stanowisku około półtora roku.
Mhm.
Następnie firma skierowała akurat moją grupę z mojego, z mojej grupy, z tych, co pracowaliśmy jako konduktorzy, na kurs przekwalifikowania na kierownika pociągu, który trwał pięć miesięcy.
Mhm. I po tym kursie od razu rozpocząłeś już pracę jako pracowity, tak?
Tak, na początku pierwszy, mo-, pierwszy mój miesiąc jeździłem pod nadzorem kierownika pociągu, gdzie mogłem się dużo dowiedzieć, wypełniałem obowiązki, lecz sprawował kontrolę.
No właśnie, jak wyglądały te początki kierownika pociągu?
Na samym początku no nie jest y, tak łatwo, ponieważ y, wszystko jest naraz, wszystkiego musimy się nauczyć, ale bardzo miałem dobrego ins-, y, nauczyciela, który był starszy kier-, starszy kierownik y, Chodzi o umiejętności, ponieważ dużo informacji mogłem się dowiedzieć, jak się zachować w różnych sytuacjach, jak sprzedawać bilety, więc mhm.
Mhm.
bardzo polecam.
Czy Wasza praca jest stresująca?
To zależy. Zależy, każdy dzień pracy jest inny, ponieważ różne sytuacje mogą się wydarzyć, więc żeby pracować, polecam osobom, które są odporne na stres, po pierwsze, umiejętność szybkiego reagowania na jakieś sytuacje, łatwość w komunikacji, komunikowaniu ją pomiędzy ludźmi. Ale praca jest bardzo przyjemna. Ja na przykład swoją pracę nie wyobrażam sobie teraz zamienić, lecz no, są sytuacje, jakie są.
Czy pamiętasz jakąś taką sytuację, która Ci się przytrafiła w pociągu? Tak, zapamiętałeś ją bardziej?
Tak, pamiętam. Była to sytuacja, była to pora wiosenna i jechałem relację, pociągiem jako kierownik pociągu już samodzielnie, relacji Łowicz Główny, Warszawa Wschodnia i w okolicach stacji Kornelin maszynista poinformował kierowniku, zapraszam. Okazało się, żeby to, że był to samochód dachujący. Więc nie miałem takiej sytuacji nigdy, więc po prostu założyłem, ubrałem się tak, jak powinno się wyjść w tory i poszedłem.
Mhm.
Po prostu by z myślą szedłem, że muszę ratować życie.
Hmm.
Doszedłem, lecz no nie było tam nikogo. Samochód po prostu, myślę, że wypadł z drogi, ale za chwilę służby przyjechały i tam, na tym się moja praca skończyła.
Czyli szkoła Was na to nie przygotowuje, nie? I kursy, i szkolenia, to jest jednak życie.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Nie możemy przygotować się na różne sytuacje, które się zdarzają w pociągu.
Patryk, czy mógłbyś nam troszeczkę opowiedzieć o nomenklaturze, o tych znaczkach, o piktogramach, jakie tutaj w ogóle się pojawiają w pociągach, bo to nie wszyscy jednak znają.
Tak, oczywiście. Yy, tutaj mam akurat przycisk otwierania pociągu. Tu jest interkom, interkom między rozmową maszynistą. Jeżeli w razie nagłego wypadku podróżny coś się wydarzy na pociągu, więc można poinformować maszynistę i maszynista następnie poinformuje kierownika pociągu.
Mhm.
W razie nagłego bezpieczeństwa, jeżeli działa się sytuacja i zagrożenie widzimy, mamy hamulec, hamulec bezpieczeństwa, więc jeżeli go pociągniemy, automatycznie pociąg, za, po, pociąg zahamuje, nagłe hamowanie.
Mhm.
Gdy, jeżeli tutaj użyjemy go bez, bez, bez przyczyny, po prostu jest wtedy kara za zatrzymanie nieuzasadnionego pociągu.
Mhm. Czy on po prostu tak reaguje szybko, że pociąga mi stop?
Tak, automatycznie. Zrywamy plombę i on to, to automatycznie pociąg w nagłe.
Mm, to nie warto tego używać w niepotrzebnych okolicznościach.
Nie, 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 nie warto. Tutaj mamy akurat blokadę awaryjnego otwierania drzwi. Gdyby coś się stało z drzwiami, bylibyśmy gdzieś w, na szlaku i by trzeba było otworzyć drzwi, więc bijemy szybkę, zrywamy drzwi i rozciągamy.
Mhm. To jest jakiś młoteczek, tak? Czy tam nie, y, a jak się bije szybkę?
Mamy tutaj taki młoteczek.
A, z tej strony jest schowany młoteczek.
Jest młoteczek, który jest, po, jest pomocny do okna ewakuacyjnego.
Okej.
W to czerwone okienko trzeba, jeżeli awaryjna sytuacja, bijemy i ono się tłucze.
Tak samo w przypadku awaryjnego otwierania drzwi.
Widzę, że tutaj też jakiś jest znak rowerowy. Koleje Mazowieckie umożliwiają transport rowerów swoim pasażerom?
Tak, oczywiście. Jest to darmowy przejazd pociągami kolejami mazowieckimi. W każdym pociągu znajduje się akurat miejsce, gdzie dany rower można postawić. Akurat w tym pociągu R sto sześćdziesiąt jest to miejsce na środku wagonu. Akurat mamy tutaj miejsce, można, są wieszaki, gdzie można zawiesić ten rower.
Pięknie. Ile takich rowerów tutaj wejdzie na taki stojak? Kilka sztuk chyba, nie?
Około siedmiu, ośmiu.
Tak?
Tak, lecz pasażerowie nie, dużo nie stosują się do tych zasad i stawiają na samym pociągu.
Mm.
Więc na moim pociągu większość pasażerów stawia, ponieważ ja proszę po prostu, żeby nie, nie przeszkadzali innym w przejściach.
Mhm.
Żeby po prostu rowery były w miejscu, gdzie jest do tego przeznaczone.
Czyli zdrowy tryb życia plus kolej równa się sukces. A tutaj też widzę, że dbacie o to, żeby się pasażerowie nie nudzili, tak?
Tak, tu, tu akurat y, są różne reklamy.
Wyświetlacze.
Akurat teraz y, wyświetlona jest reklama, ponieważ promujemy naszą aplikację Koleje Mazowieckie, gdzie możemy zakupić bilet poprzez y, nową aplikację, która jest dostępna w sklepie Play.
Mhm.
Można zakupić bilet odcinkowy miesięczny, strefowy, kwartalny, no i roczny.
Aplikacja się nazywa dokładnie Koleje Mazowieckie.
Koleje Mazowieckie K M.
Tak zachęcamy do pobierania wszystkich uczniów i absolwentów.
Tak, sam korzystam i mam z niej. Bardzo fajne.
Przejdźmy może jeszcze dalej, bo tu widzę, że też jest taka fajna wizualizacja przystanków następnych, tak?
Tak, po ustawieniu, po ustawieniu numeru pociągu ma-, maszynista, jeżeli ustawi numer pociągu, wyświetlana jest relacja z danej, skąd pociąg zaczyna i gdzie kończy bieg. Są pokazane tutaj wskazane strefy Kolei Mazowieckich K M, strefa pierwsza, druga, trzecia, a także jeżeli mamy tutaj wspólny bilet Z T M K M W K D i jest wskazane, gdzie się kończy i zaczyna pierwsza i druga strefa.
Mhm. Jesteśmy już po rozmowie z Patrykiem, który jest kierownikiem pociągu w Kolejach Mazowieckich. Następnie przejdziemy się porozmawiać z maszynistą, którego tak rzadko widać, a który jednak pełni kluczową rolę w przewozie osób w kolejach. Zapraszam.